6 sposobów na wykończenie dolnej krawędzi, które natychmiast podniosą jakość Twojego szycia. Klasyczne, dwukrotne podwinięcie dołu, które całkowicie zamyka surową krawędź. Pracę można znacznie ułatwić, uprzednio dwukrotnie zaprasowując krawędź do wewnątrz, wtedy dół sam się układa i łatwiej zachować równą szerokość szycia. Dół jest podwijany jednokrotnie, a surowa krawędź zostaje zabezpieczona ściegiem obrzucającym. Przy tkaninach o wyraźnej fakturze można śmiało wykonać widoczne przeszycie od prawej strony. Faktura materiału skutecznie zamaskuje szew. Aby dół wykończyć bez widocznego przeszycia po prawej stronie, stosuje się podszycie kryte. Po zabezpieczeniu krawędzi ściegiem obrzucającym, dół podszywa się ręcznie, łapiąc igłą dosłownie jedną nitkę tkaniny głównej od lewej strony, bez przebijania materiału na wylot. Idealne do nogawek spodni czy dołów płaszczy. Baby hem to bardzo wąskie, dwukrotne podwinięcie dolnej krawędzi o szerokości około 2 do 5 mm, wykonane maszynowo. Często szyte etapami, z odcięciem nadmiaru materiału po pierwszym przeszyciu. To idealne wykończenie dla tkanin lekkich i bardzo lekkich, takich jak satyna, szyfon czy jedwab. Kolejna metoda polega na oblamowaniu surowej krawędzi taśmą, czyli lamówką. Lamówka nie tylko zabezpiecza krawędź przed strzępieniem, ale również stabilizuje i delikatnie usztywnia dół wyrobu. Świetne rozwiązanie dla tkanin lekkich, gdy zależy nam na zdefiniowaniu linii dołu, a także dla materiałów miękkich lub rolujących się. Wykończenie plisą polega na doszyciu pasa materiału, który po zawinięciu do wewnątrz tworzy obręb. Plisa zamyka surową krawędź, usztywnia i dociąża dół, a przy tym wygląda bardzo estetycznie od lewej strony.